Holandia to połączenie historii i współczesności. To niesamowicie poplątana historia. Jeżeli mówimy, że historia Polski jest poplątana, to spróbujcie poznać historię Holandii. A jednocześnie jest to bardzo nowoczesne państwo, które zajmuje się nie tylko e, przemysłem spożywczym, nie tylko produkcją e, kwiatów. Z tym spotykamy się na co dzień, bo również z naszego miasta wyjeżdżają właściciele kwiaciarni do Holandii na giełdę i przywożą kwiaty. Stamtąd też przyjeżdżają z Rotterdamu, przyjeżdżają do nas warzywa. Ale to też miejsce, gdzie produkuje się sery, gdzie sprzedaje się, handluje się diamentami, gdzie stworzono coś niesamowitego. Tak jak Amerykanie mają Dolinę Krzemową, tak Holendrzy mają Dolinę Żywności. Tak, tak, dobrze słyszycie. Najlepsze technologie, najlepsze e, możliwe wynalazki są testowane w Dolinie e, Krzemowej. A to wszystko w tej atmosferze, gdzie są kanały, gdzie mamy gęsi, tam ląduje czapla, a znajduje się w wiosce holenderskiej. To taki y, holenderski biskupin. W jednym miejscu zebrano i stare wiatraki, zebrano stare domy, żaglowce. No, wszystko razem. Dzisiaj mamy piękną pogodę. Tak w telegraficznym skrócie, skąd się pojawiła Holandia, słuchajcie, bo tak, żebyśmy wiedzieli, jak, jak chcemy powiedzieć, to pierwsze początki to dziesięć tysięcy lat przed naszą erą, potem jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o Cesarstwo Rzymskie. Cesarstwo Rzymskie włącza to, to teren, teren obecnych Niderlandów, czyli i Belgii, i Holandii w skład Galii, to za Juliusza Cezara, pamiętacie? No potem czterysta dziewięćdziesiąty szósty upadek Cesarstwa Rzymskiego i się ścierają te plemiona, tutaj przemieszczają, jedni w tą, drudzy ze wschodu na zachód, z północy na południe. Masakra totalna. Przychodzi Karol Młot, który robi porządki we Francji, a potem przychodzi Karol Wielki, który powygonił Longobardów z Włoch i tam założył e, e, państwo kościelne. W zamian za to papież nałożył na jego głowę cesarską koronę. Zakwizganie. I został kim? Został oczywiście cesarzem Francuzów. I ten teren jest francuski przez długi okres czasu. Potem Na nieszczęście umiera Karol i na mocy pokoju w Verdun tysiąc osiemset czternastego roku jest podzielona ta wielka monarchia frankijska na tą część francuską, niemiecką i tą Lotara, w skład której wchodzą Włochy, Alzacja, Lotaryngia i ta nasza Belgia i Holandia. I znowu zaczynają się Niemcy z y, y, Francuzami naparzać o te y, tereny. Pojawiają się Wikingowie i do dziesiątego wieku tutaj mamy czasy najazdu Wikingów. Słuchajcie, znowu mają przechlapane, dosłownie. Leżą nad wodą, to jest zatapianie, ale w pewnym momencie wpadają na genialne pomysły, słuchajcie, i zaczynają tworzyć takie kanały. Znacie te kanały, takie rowy melioracyjne z Doliny Dolnej Wisły. Tam są posadzone wierzby. To właśnie też ci osadnicy holenderski, holenderscy. Ale wracamy do tej historii. Wojna stuletnia, potem cała Flandria, ten teren wchodzi w skład Burgundii, czyli państwa, e, państwa Burgundu, e, Burgundii, zapomniane królestwo, ale umiera, um, umiera Karol Śmiały, Małgorzata, Małgorzata Burgundzka e, wychodzi za mąż, niestety za kogo? Za Habsburga. No i zaczyna się znowu kościół. Habsburgowie otaczają Francję, bo to jest ta linia hiszpańska. Pojawiają się tu namiestnicy kogo? Filipa drugiego, a Filip drugi jest tak święty, że zbudował Escorial, doprowadził do bankructwa Hiszpanii, bo tak sobie święty Filip wymyślił. Cesarz, który zapomniał, że ważny jest lud. Holendrzy się mu burzą i w te... Koniec końców. tysiąc pięćset osiemdziesiąty powstaje pierwsze państwo. Mam sygnały, że powinien, powinienem kończyć dobrze. W tysiąc osiemset dziesiątym, tysiąc osiemset trzydziestym Polacy ratują te tereny. Jak? Ano dlatego, że wybucha powstanie w Belgii. Belgia to jest południowa część Niderlandów, katolicka, w odróżnieniu od protestanckiej Holandii. I w tym miejscu car Rosji postanowił, że arcyksiążę, wielki książę Konstantyn na czele armii polskiej, Królestwa Polskiego yy, stłumi powstanie w Belgii. A my powiedzieliśmy, o, taki wał, jak ten holenderski. Nie przyjdziemy tu. I wybuchło powstanie listopadowe. No i znowu udało się. Była Belgia, była Holandia, ale potem przychodzi pierwsza wojna światowa. Po pierwszej wojnie światowej cesarz Wilhelm drugi Zbrodniarz wojenny dostał, schował się w Holandii i tutaj dostał azyl polityczny. Pięknie się odwdzięczyła Holendrom Trzecia Rzesza, zajmując i gwałcąc yy, neutralność w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku. No ale znowu mamy element yy, polski, słuchajcie, ponieważ, ponieważ tutaj w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku lądują nasi z yy, powietrzno-desantowej Sosabowskiego oraz walczy brygada generała Maczka. Sosabowski mówił Montgomery'emu, ty głupi baranie, zrzucasz nas na niemieckie pozycje. Ale trudno. Dostał rozkaz, wykonał ten rozkaz. Historia Holandii trochę się łączy z historią Polski. Razem jesteśmy obecnie w Unii Europejskiej. A Holandia ma armię ochotniczą, prawie czterdzieści tysięcy i trzydzieści tysięcy rezerwistów. Jest to bardzo silnie zmodernizowana armia. Obyśmy nigdy, ani Holendrzy, ani Polacy nie musieli walczyć o niepodległość. Pozdrawiam Was. Skąd? Z Holandii, a dokładnie spod Amsterdamu, gdzie znajduje się wioska holenderska. Słyszycie te dzwonki rowerowe? No, Holandia słynie również z rowerów. Z czego ona jeszcze nie słynie?